Shall we begin?
Let's begin now.
Jesteśmy w salonie firmy Alles w Manufakturze zaraz po pokazie z udziałem Michała Szpaka. Pokaz naprawdę wszystkich zachwycił.
Tak, zachwycił. My też jesteśmy zachwyceni. Widziałam, że widownia bardzo zachwycona, zwłaszcza męska strona. Dodatkowo Michał Szpak okrasił swoim wspaniałym wokalem pokaz.
A jakie nowe trendy w bieliźnie na jesieni 2016?
Moda na jesień 2016 w bieliźnie troszeczkę upraszcza formy, czyli wracamy do troszkę takich motywów inspirowanych sportem, gładkością, jednak nadal jest to okraszone koronkami, więc koronki i mocne przeźroczystości w bardziej prostej formie i oczywiście moda na wygodę.
A jak ocenia pani sam Manufaktura Fashion Week?
Uważam, że jest to wspaniałe wydarzenie, chyba można zaliczyć do jednych z największych wydarzeń w Łodzi. Mocno powiązane z modą, z projektantami.
Zbliża się jesień, to w Manufakturze mamy święto, wielkie święto mody. Standardowo zapraszamy projektantów. To jedno z niewielu miejsc w Polsce, gdzie można na wybiegu zobaczyć profesjonalne kolekcje. Po prostu przyjść i je obejrzeć.
Do manufaktury przyjechało bardzo wiele gwiazd.
Tak, bardzo wiele gwiazd i bardzo znaczących gwiazd. Widziałam, jak pan Czarek Pazura podczas pokazu bielizny wodził oczyma za tymi naszymi lekkimi koronkami.
No muzyka kapitalna i świetny pokaz bielizny. Ja rzadko widuję pokazy, a już bielizny to naprawdę w szczególności. Bielizna fajna, tak. Dziewczyny też.
No właśnie, słyszeliśmy, że pan Cezary także chciałby mieć swoje własne spa. Czy tutaj bielizna i spa w ogóle się jakoś łączą?
O, jak najbardziej. Kobieta najpierw musi zadbać o swoje ciało. Im bardziej zadbane ciało, tym bardziej chce je eksponować, a więc upiększać je jeszcze, ozdabiać dodatkowo pięknymi koronkami. Więc jak najbardziej, jeżeli pan Czarek otworzy swoje spa, zrobimy mu wspaniały pokaz bielizny.
Oh, for sure.